Nie mogę z tym Zełenskim. Ukrainu, na tanku. If you cannot give, if you cannot give, give us credit. Give us credit, we will give you back. Złożyłeś babci życzenia? <gasps> Nie złożyłem. Ale przypomniałeś, kurde. Trzeba będzie uderzyć gdzieś koło 19. Przypomnijcie.
1 hour later.
Wszelki duch Pana Boga chwali. Jedyny do mnie, wnusiu, zadzwoniłeś dzisiaj.
A, widzisz. O, nikt nie złożył ci życzeń. To za kurde. A jak zdrowie? W skali od 0 do 10, jak zdrowie?
No takie mocne 4. W krzyżu mnie trochę jebie, pieluchomajtki muszę nosić. Przesrane jednym słowem. Podeszłam do aparatu, słuchaj, a tutaj 3 nieodebrane od ciebie miałam, za Boga nie słyszałam.
O, ale to byłaś na mszy? Czy czemu nie odbierałaś? Na mszy byłaś?
Na kawę z Dionizym poszłam, stary gawędziarz mnie wyciągnął.
Ja 5 razy dzwonię.
A bo akurat jak dzwoniłeś, to graliśmy w bingo na świetlicy. A poza tym ja i tak nic przez ten aparat nie słyszę.
Jak potrzebujesz szybko nowy aparat, to mów jaki, ja szybko ci dostarczę. Glowo ci.
Srali muchy, będzie wiosna, wnuczek. Półtorej bańki na kasyno wpłacasz, a jeszcze nic od ciebie nie dostałam.
No dobra, ale jak będziesz potrzebowała, to mów.
A daj spokój, kup lepiej młodej coś ładnego. Niech ma coś dziewczyna z tego życia.
O, to trzymaj się.
Z Panem Bogiem, wnuczek.
Dobra, widzowie, propozycję slotu dawać. Wypierdalaj, kurwa, jak nie chcesz się... Chyba jeszcze w stanie dać te klucze. To przez ciebie, mobłe. Zacznijmy od No Limita, bo to jest chyba najciekawszy temat. 2310x za Idiot Spina, czyli tylko dla idiotów. Dobrze, bo musieli to napisać z wielkiej litery wszystko. Najpierw zobaczymy sobie Max Spina, dobra? Na 100% kupił ktoś tego Stupid Spina, to nie może tak szybko wpaść komuś Max Spin. I koniec. To wszystko. To się naoglądaliśmy, kurwa, tego. Wjechała jakaś łódź podwodna i pokazało się 57 tysięcy X. Nie wiem, mi się wydaje, że im, kurwa, się nie chce robić slotów już. Teoretyczna stopa zwrotu dla funkcji Idiot Spin wynosi 94%. Raz to robimy tylko, od razu mówię. To jest głupie, kurwa. O! <laughs> Ej!
<laughs> Co jest? O tako? <laughs> Po prostu dał 25 tysięcy za złotówkę. Ja pierdolę! Niemożliwe, że drugi raz da. No widzisz. Ostatni. Aha. Ostateczny. Do 30 i ostateczny. Przyrzekam. Więcej nie. Korci mnie przedostatni raz jeszcze. Nie przedostatni. Całkiem ostateczny. Ostateczny i więcej nie. Dobra, wystarczy. To był fart.
1 minute later.
Dobra, jednego god mode'a. Wiem, że to jest głupie jak idiot, <laughs> ale może akurat dzisiaj mamy farta. I zaraz będzie last jeden, idiot spin wygrana, last dwa, god mode wygrana. To jest jeszcze głupszy slot. Całym szacunkiem do no limit, ale robimy to. Brak wygranej lub maksymalna wygrana. Max win! <laughs> Dwa razy za pierwszym razem. Nie no, dzisiaj jestem chyba mistrzem tego. Czekaj, kurwa, bo to będzie burdel jak na stole w TVN-ie. To jest do wyjebania.
Rurku, no, to dobrze, że mnie słuchasz. Od 2 dni jest tak upierdolone biurko tutaj, że tylko dlatego, że młoda ze szmatą przeleciała, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i widzowie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił. A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował? Rurku, to nie jest coś wymyślić, dobra? Trzeba po prostu powiedzieć Liskowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu moderatorowi, który się poczuwa do minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 2000 kurew przed telewizorem. Ujebane koksem czy nie wiem czym.
Nie, kurwa, pograłbym jeszcze, ale mnie łamie, widzowie. Dzisiaj wcześniej odpuszczam, bo mnie kurwa łamie. Muszę zrobić sobie herbatkę i iść się kurować. Masz narty swoje, czy wypożyczasz? Nie no, 19 lat już wypożyczam narty, bo nie opłaca się kupować. Nie. Nie dałbym mojego fotela na licytację. Wiesz dlaczego? Bo ci mówię z ręką na sercu, że nie ma takiego wygodnego fotela już na świecie. Bałbym się, że poszedłby na przykład za, nie wiem, 5K tylko. Dla mnie ten fotel to musiałby, tak żeby ta licytacja miała sens, żeby WOŚP coś 20 to takie minimum minimum.
Szanowni Państwo, na licytację dla Wielkiej Orkiestry trafia legendarny już fotel Galineosa. Jak dobrze wiemy, nie ma takiego drugiego fotela, dlatego tym bardziej zapraszam Państwa do licytowania. Galineos zgodził się specjalnie dla nas do końca życia siedzieć na drewnianym stołku. Fotel został przed wystawieniem dokładnie przewietrzony, dlatego nie ma mowy, aby zagnieździł się w nim choć jeden puszczony bąk. Cena wywoławcza to zaledwie 20 tysięcy złotych. Z pewnych źródeł wiem, że siadając na tymże fotelu, szanse na wygraną wzrastają niebotycznie.
O, brat Mario. Cicho coś, nie słyszę go. I on jest Co on tak cicho? Kurwa, rzodkiewki się najadłeś, co to za mina? <laughs> On ma wyjebane. No mów do mikrofonu, człowieku, wychodzimy od ciebie. Wild West Gold 40! Na listę, kurwa, tego rzepaka. Ile stawka? 50, tak? 40, dobra. Sorry, ale moja krótkotrwała pamięć jest... RIP. 6 spinów, dawaj teraz skatery, bardzo ważne. Bardzo ważne skatery są teraz. O kurwa! Ja pierdolę, co tu się dzieje? Dlaczego tutaj? To są dwie linie tutaj, obojętne, czy tutaj, czy tutaj trafimy dobry symbol. Kurwa, nie! Premium symbol teraz potrzebny jest tylko. I wszystko załatwione. Premium, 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 premium. Jest! Jest! Jest, kurwa, jest! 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 Chyba więcej nie mogłem oczekiwać.
Kurwa, co ty robisz?
Wiem, że pomyślicie sobie teraz, że debil, ale próbuję właśnie. Bottom line 60. Bottom line 60, widzowie. Na miliard procent odda. <laughs> Obojętnie co. Nie rób tego, daj ten symbol. Ja. Oj, nie cierpię tego.